Wojna a moralność. Z perspektywy filozoficznej prowadzenie wojny może być czasem uzasadnione moralnie. Na przykład wolność jest pewną wartością. Móc stanowić o sobie, o swojej państwowości jest czymś, za co warto oddać życie. Na przykład wojna obronna, którą toczą Ukraińcy przeciwko zbrodniczej napaści Federacji Rosyjskiej, jest w pełni uzasadniona moralnie. Jeżeli będziemy wnikać bardziej szczegółowo w rozważania filozoficzne, czasem by się dało nawet uzasadnić pewne uderzenia wyprzedzające. Jednakże to już jest grubszy temat, a na pewno nie da się obronić moim zdaniem czerwcowych ataków Izraela na Iran. Co więcej, nie da się moralnie uzasadnić obecnej sytuacji w strefie Gazy. Głodzić ponad pół miliona ludzi, nie wpuszczać transportów z żywnością. To jest coś po prostu zbrodniczego i nagannego i tego się nie da w żaden sposób obronić.